Yeah. I zimny wiatr znów śpiewa w blokach. Zimny dym, ciepły kaptur. To miasto nie śpi, tylko patrzy. Ulice mokre od deszczu i łez. Chodnik pamięta, kto tu był, kto nie jest. Neony drgają jak serce na stres, a ja znów palę mosty, by znaleźć sens. Latarnie świecą jak wspomnienia, każda z nich to inna scena. Ludzie gonią, ja stoję w miejscu, jesienny mrok, w nim czuję więź. Jesienny mrok miasta wciąga jak sen. Na rogach cisza i dym, zimne światła, złote liście. To wszystko mówi mi żyj, choć nic nie wiesz, choć nic nie wiesz. Jesienny mrok miasta to nasz film, w którym każdy gra swój rytm. Gdzie? Gdzieś pod latarnią sam jak cień, znikam w nocy bez imienia, bez niej. Krople biją o parapet jak beat, na dachu koty, w duszy chill. Za szybą ktoś śmieje się z winem, ja znowu sam z myślami w rymie. Telefon milczy, noc nie pyta, kolejny dzień jak kopia życia. Tylko wiatr przypomina mi, że kiedyś było ciepło, dziś nie. Jesienny mrok miasta wciąga jak sen. Na rogach cisza i dym, zimne światła, złote liście. To wszystko mówi mi żyj, choć nic nie wiesz, choć nic nie wiesz. Jesienny mrok miasta to nasz film, w którym każdy gra swój rytm. Gdzie? Gdzieś pod latarnią sam jak cień, znikam w nocy bez imienia, bez niej. Krople biją o parapet jak beat, na dachu koty, w duszy chill. Za szybą ktoś śmieje się z winem, ja znowu sam z myślami w rymie. Telefon milczy, noc nie pyta, kolejny dzień jak kopia życia. Tylko wiatr przypomina mi, że kiedyś było ciepło, dziś nic. I może jutro będzie jaśniej, może słońce znów mnie znajdzie, ale dziś tylko deszcz i ja. Jesienny mrok to mój znak. Yeah. Miasto tonie w liściach, zostaję sam bez pytań. Jesienny mrok to nie koniec, to cisza. Jesienny mrok miasta wciąga jak sen. Na rogach cisza i dym, zimne światła, złote liście. To wszystko mówi mi żyj, choć nic nie wiesz, choć nic nie wiesz. Jesienny mrok miasta to nasz film, w którym każdy gra swój rytm. Gdzie? Gdzieś pod latarnią sam jak cień, znikam w nocy bez imienia, bez niej. I może jutro będzie jaśniej, może słońce znów mnie znajdzie, ale dziś to tylko deszcz i ja. Jesienny mrok to mój znak.